Witam, witam. E, Pojawił się mityczny tytan, przez niektórych nazywany mistycznym, e, no ale jest mityczny. Fantastyczne imię Jormungand. E, Mogliby wymyślić łatwiejsze, ale to widzę, że polecieli po e, bandzie z tymi imionami, tak samo z postaciami. E, Jeśli chodzi o tego tytana, to e, już mam jego awatar, właściwie mam wszystkie awatary tych mitycznych tytanów. E, Natomiast oczywiście będę grał na ranking. I teraz jeśli chodzi o taktykę co do tego tytana, to są trzy postacie, które właściwie są w każdej e, drużynie stopki. To jest tarlak, e, sto procent zwiększenia obrażeń, może być zbafowany do stu sześćdziesięciu procent, czyli w tym przypadku przy banerze e, tytanów do stu pięćdziesięciu procent. Em, Wiewiórka bafuje klocki plus sześćdziesiąt procent ataku z klocków e, i Gregorion plus trzydzieści procent szans na uderzenie krytyczne plus zwiększa atak wszystkim bohaterom o pięć procent. Mm, Co jest ciekawego, jeśli chodzi o tego tytana, nie można mu obniżyć obrony, więc tutaj takie postacie jak Evelyn czy Frigg, e, nie wykorzystają swojego potencjału. Natomiast no nie dziwię się, że e, Eddard je używał. E, Mają dosyć wysoki atak i to się liczy. Więc jeśli chcecie powalczyć o rankingi, to oczywiście trzeba tutaj, em, wziąć udział w ekstremalnej walce. E, Ja z reguły robię wszystkie walki ekstremalne, czasem później robię walkę odważną, natomiast właściwie tylko trzy silne walki z pełnymi artefaktami, a później troszkę na luzie. To może trochę nas zgubiło ostatnio, bo skończyliśmy na tysiąc setnym miejscu, jeśli chodzi o sojusze, co i tak jest dosyć dobrym wynikiem, bo w rankingu sojuszy jesteśmy bodajże na tysiąc osiemset, e, osiemsetnym miejscu. Em, I teraz kogo ja będę używał? Nie, no nie, żółtych nie, oni zostali po poprzednim. E, dobra, będzie Miki. Mm, Nie chcę go używać na pierwszym spo-, z, y, miejscu, bo mnie drażni, e, tam i czasem źle kliknę. E, i, mm, i scrolle dają mi, e, niebieskie klocki. Dobra, dlaczego taka drużyna? E, Evelyn ma dosyć wysoki atak.
osiemset dwadzieścia trzy. Lili osiemset pięćdziesiąt sześć. I teraz, jeśli chodzi o Bertilię, ona ma osiemset dwadzieścia jeden, natomiast mały John ma osiemset trzydzieści jeden. E, szybciej zginie, jeśli zginie, natomiast e, odrobinę większe obrażenia. Dlaczego Teluria? E, tylko i wyłącznie dla jej spoiwa żywiołów, czyli plus dziesięć procent szans na trafienie krytyczne. E, nie mam wśród zielonych żadnych innych bufferów ataku czy ciosów krytycznych, więc muszę bazować na Telurii. I jeśli chodzi o artefakty, to, e, to jest ok. No i scrolle. Trochę mi się kończą, będzie trzeba dorobić. Um, Okej, tak. E, I zaczynam od tego, że używam huragan na pierwszej trójce. Odpalam Telurię z buffami i Mikiego. E, no i wypada zacząć od sztandaru tytanów. Um, Okej. Dobra, i to będzie moja drużyna. No dobra, trzymajcie kciuki, żebym źle nie trafił em, palcem w Mikiego, żeby scrolle dawały mi zielone. I zazwyczaj to ta druga albo trzecia walka jest u mnie najlepsza. Jedziemy. A jeszcze tylko przed walką powiem, jaki jest plan. Plan jest taki, żeby zrobić około czterystu tysięcy obrażeń w jednym ataku. To jest trudny tytan, więc te czterysta tysięcy powinno spokojnie dać jeden procent. No dobra, zobaczmy, co się uda ugrać. Świetny start. Eee, dobra.
E, no dobra, i niestety scrolle są zablokowane. Jakoś strasznie się nie układa ta walka. Okej, tak lepiej. Aj. trzysta tysięcy słabo. Ale trzy tysiące czterysta pięćdziesiąte drugie miejsce. No dobra, trzeba się poprawić. E, mała zmiana w bohaterach. E, Bertie wchodzi, e, ponieważ ma nadal bonus i Gadeirus, żeby buffował Lili, siebie i Bertie. E, zobaczymy, jak to zadziała. Och.
Dobra, na razie mi się podoba. Aha, i zablokowali. Jak ja nie lubię tego, jak jest jeszcze sekunda, czy nawet prawie dwie sekundy i nie da się kliknąć w klocka. Dobra, i ostatnią próbę spróbuję tak. Ach. No jasne, niebieskie. Tu już widzę, że tu będzie ciekawie. Nie chcę żadne diamenty się złożyć, no. Boże, serio? Okej, ale trochę to pomogło.
E, no dobra, i teraz już bez zwojów trzeba sobie radzić. I niestety są zablokowane huragany. Dokładnie tak samo jak pierwsza walka. No dobra, niestety. E, będzie musiało to wy- wystarczyć. Mam nadzieję, że tak będzie. E, i resztę ataków zrobię trochę słabszych. E, także tyle, jeśli chodzi o walkę z mitycznym. Trzymajcie się. Do zobaczenia.